Zaczynamy pierwszy Q&A na moim kanale, ale nietypowy, bo z testem izraelskich przekąsek. Okoliczności są przepiękne, cudowne, kocham zachody słońca, tak jak wiecie, więc let's go. To jest jedna z rzeczy, którą znalazłam tutaj w sklepie, jest to cheese and caramel popcorn. Nigdy czegoś takiego nie widziałam. Kosztowało mnie to sporo, bo około 32 szekli, czyli jest to około 34 zł, coś takiego. O Boże, wygląda to mega ciekawie. Spróbujmy. Okej. Nie wiem, czemu jest połączony z karmelem akurat, bo w ogóle mi ten smak do siebie nie pasuje. Bo karmelowy mega dobry, a serowy smakuje trochę jak Cheetosy po prostu serowe, więc spróbujmy dwóch naraz. Obrzydliwe. Dobra, to będzie też trochę taki mukbang, bo będę jednocześnie jadła i odpowiadała na pytania. Lecimy z pierwszym pytaniem. Co najbardziej zaskoczyło Cię w tym miejscu, w tym, w którym obecnie jestem, czyli w Izraelu? Powiem szczerze, że poza oczywiście piękną panoramą miasta, taką nowoczesną, połączoną z plażą, którą ja bardzo lubię, daje mi to trochę vibe Miami, więc to mnie pozytywnie zaskoczyło. Ale jeżeli chodzi o ludzi, to również zaskoczyli mnie bardzo pozytywnie, ponieważ każdy tutaj jest naprawdę bardzo pomocny. Jest cudowna energia, taka melancholijna, każdy jest taki bardzo wychillowany, naprawdę. Bardzo mi się tutaj podoba, ale wiem, że też zdania mogą być podzielone na temat tego miasta. Czy czujesz, że jesteś już wypoczęta na ten pierwszy dzień wakacji? Przyznam Wam szczerze, że trochę tak, mimo bardzo długiego wczorajszego dnia na miejscu i tego, że wiele się działo i spałam mało godzin, to czuję się wypoczęta, ale dla mnie formą relaksu jest w sumie robienie ciągle czegoś. Nie jestem typem osoby, która usiądzie i przez 4 godziny nie będzie nic robiła. Dzisiaj pozwoliłam sobie na to, żeby trochę poleżeć na plaży i pochillować, ale i tak musiałam ciągle coś robić, a tu do wody, a tu na telefonie, więc ogólnie nie lubię takiej formy wypoczynku, że się siedzi, leży i nic totalnie nie robi. Dla mnie formą wypoczynku jest robienie jakichś fajnych, ciekawych rzeczy, a takie tutaj robię cały czas. Mam po prostu odjęty stres, który mam na co dzień w Krakowie. A tak to wszyscy wiedzą, że jestem na wakacjach i mam luz. Czy masz plany na wydanie swojej płyty w przyszłości? Takich pytań w ostatnim czasie pojawiło się naprawdę wiele. Na ten moment gdzieś tam takie myśli pojawiły się w mojej głowie, ale to tylko była jakaś iskierka. Nic dalej w tym kierunku myślę, że przez najbliższy czas nie będzie realizowane i tworzone. Wokół mnie bardzo dużo ludzi zastanawia się obecnie nad wydaniem płyty, na przykład w przyszłym roku. Przez co wiem, że skumulowanie tych wszystkich projektów naraz może nie do końca wyjść tak, jakbyśmy chcieli, dlatego myślę, że na razie odpuszczę. Aczkolwiek myślę, że przy takiej ilości singli, jaką chciałabym wydać, jest to bardzo realne. Czy kiedyś jeszcze będzie daily? Jeżeli chodzi o kanał GenZie, wątpię, aczkolwiek aktualnie na moim Instagramie prowadzę daily z wyjazdu i jeżeli w przyszłości chcecie też takie daily z wyjazdów, to koniecznie wpadajcie na mojego Instagrama i mnie obserwujcie. Mega lubię format rolek. Czy momentami tęsknisz za mieszkaniem z większą liczbą osób, czy potrzebujesz być sama? Mam momenty, kiedy faktycznie tęsknię za mieszkaniem razem, ale tylko i wyłącznie ze względu na to, że ja nie jestem typem samotnika, bardzo nie lubię przebywać sama, cały czas się tego uczę i tak naprawdę mieszkanie oddzielnie nauczyło mnie tego, jak żyć samej ze sobą, szczególnie gdy nie jest się już w relacji, jest to naprawdę ciężkie, ale uczę się tego i staram się dostrzegać tego pozytywy, bo koniec końców i tak na sam koniec życia zostanę prawdopodobnie sama i trzeba umieć siebie lubić i Chcieć z samym sobą spędzać czas. I ja się właśnie tego uczę. Tęsknię za mieszkaniem razem, ale myślę, że każdemu z nas na dobre to wyjdzie. Dobra, przechodzimy do testowania kolejnej rzeczy. Jestem bardzo ciekawa tych ciasteczek z jakimś czekoladowym nadzieniem. Kosztowały one 6,30. Dobra, takie ciasteczko. Uuu, ale dobre, kocham czekoladę. A to smakuje, jakby miało w środku nutellę. Pycha! Czemu akurat to miejsce na wakacje? Marzyło mi się gdzieś wyjechać poza Europę i nigdy wcześniej nie byłam w Izraelu. Jeżeli chodzi o kierunki takie jak Egipt, Tunezja, Turcja, jeździłam do nich, gdy byłam młodsza. Wiadomo, jestem z operatorem, ale uznałam, że na taką pierwszą samodzielną podróż poza Europę bez rodziców, że właśnie chciałabym zobaczyć, jak jest w Izraelu. Słyszałam wiele pozytywnych opinii też na temat tego miasta, a Tel Awiw wybrałam dlatego, że wydaje mi się być taki nowoczesny, rozrywkowy, dużo tu jest turystów i też słyszałam dużo poleceń na ten temat, dlatego jestem tutaj i póki co mi się bardzo podoba. Aczkolwiek mam świadomość wszystkich sytuacji, jakie mają tutaj miejsce. Kolejna rzecz, czyli takie chrupki i przyznam szczerze, że sama nie wiem, czy one są na słodko, czy na słono, ale wyglądają w ten sposób i jestem ich bardzo ciekawa, kosztowały 4,90. O Boże, wyglądają jak połączenie Cheetosów z czymś. Okej, kojarzycie w Polsce takie chrupki orzechowe? Smakuje 1 do 1 jak one, ale w środku ma karmel. Mega dobre. Czy masz w planach znów przefarbować włosy? W sumie za jakiś czas znowu farbuję włosy. Długo się zastanawiałam nad kolorem, ponieważ teraz mam różowo-białe i one są naprawdę ciężkie w utrzymaniu. Żeby je umyć w taki sposób, żeby nic się nie stało, trzeba najpierw oddzielić pasma białych włosów i różowych w taki sposób, żeby myjąc różowe włosy farba nie spływała na białe. To trwa 1,5 godziny i mnie osobiście już to trochę męczy. Pofarbowałam te włosy na początku kwietnia i myślę, że to jest już idealny moment na to, żeby zmienić ten kolor i w momencie, w którym wy oglądacie ten odcinek, bardzo możliwe, że ja już jestem blondyneczką, bo nie ukrywam, że tęsknię za blondem i w nim czuję się najlepiej. Okej, kolejny słodycz, czyli wegańskie żelki. Jestem ich bardzo ciekawa, bardzo ładne opakowanie swoją drogą i kosztowały 10,90. Sporo, ale jak na wegańskie chyba cena okej. Nie znam się, dajcie znać, ile kosztują wegańskie żelki w Polsce. Uuu, pyszne! Ej, przepyszne są. W Polsce wegańskie żelki mi w ogóle nie smakowały. Gdzie jeszcze w najbliższym czasie planujesz wyjechać? Przyznam szczerze, że ostatni czas, jeżeli chodzi o podróże, jest dość intensywny. Mimo też tej intensywności nagrywkowej staram się znajdować czas na te wyjazdy. I tak naprawdę aktualnie jestem w Tel Awiwie, a za równy miesiąc będę w Tajlandii. I to będzie spełnienie moich największych marzeń. Lecę też ze wspaniałymi ludźmi, więc myślę, że energia będzie cudowna, no i nie mogę się doczekać. Po powrocie z Tajlandii zaczyna się trasa koncertowa, więc znowu rozjazdy po miastach. Po trasie koncertowej zbliżamy się do finału drugiego sezonu Genzie, więc kto wie, może też gdzieś wyjedziemy. Fajnie by było, ale na razie z tego co wiem chyba nie ma nic takiego w planach. No i w grudniu jadę na wyjazd, który wygrałam w próbie miłości. Okej, przechodzimy do czegoś takiego i są to chrupki, które kosztowały 7,60 i z racji tego, że nie jestem w stanie nic przeczytać, co tutaj jest na etykiecie, mam nadzieję tylko, że nie będą ostre, ale widzę znaczek, że jest solone, to musi być solone.
Okej, cebulowe chrupki, mega dobre. Dobra, to sprawdźmy, co to jest. Potato based snack, okej, czyli kupiłam zwykłe chrupki o smaku ziemniaków, czyli takie jakie są, czyli pewnie zwykłe solone, ale te bardzo dobre, bardzo. Okej, i próbujemy tych, które wyglądają na frytki. O, smakują 1 do 1 jak duszki w Polsce. Z kim jesteś na wyjeździe? I tutaj na moim Instagramie pojawiło się wiele pytań na ten temat. Jeszcze wydaje mi się, że nie jestem na tyle odważna, by do takich krajów podróżować sama. Aczkolwiek byłam już kiedyś sama w Bułgarii przez miesiąc czasu i było cudownie. Myślę, że sama też bym sobie poradziła, żyjąc ze świadomością, że gdzieś tam mogę być obserwowana, bo nie wiem czemu, ale mam takie przeczucie, lecąc do niektórych miejsc, że ktoś mnie obserwuje i ma złe intencje wobec mnie. Taki mam czasami vibe. To żyjąc z tą świadomością bałabym się raczej przyjechać tutaj sama, aczkolwiek gdybym musiała, to bym na pewno sobie tutaj świetnie poradziła. A na tym wyjeździe oczywiście jestem z operatorem Kacprem, nie jestem sama, tak jak większość z was myślała, więc bardzo się cieszę, że jest tu ze mną jakiś mężczyzna. Lecimy z testem kolejnej rzeczy. Są to również chrupki. Tu jest jakiś grill, więc mam nadzieję, że to oznacza, że tu są grillowane, jakiś smak fajny, taki wiecie, barbecue, a nie ostre. Spróbujmy. Miałam rację, totalnie smakuje barbecue. Ale jakbym miała ocenić, dziwny smak. 6 na 10. Czego się najbardziej obawiałaś, gdy tu przyleciałaś? Obawiałam się zaostrzonej kontroli granicznej i tak też się w sumie wydarzyło. W momencie, w którym przylecieliśmy do Tel Awiwu, pani na kontroli nas zatrzymała, zabrała nam paszporty, no i kazała udać się do ofisu. I my przy tym ofisie spędziliśmy 3 godziny. Na szczęście nie byliśmy jedynymi turystami, tylko naprawdę tam było z 50-60 osób, które miało dokładnie taki sam problem jak my. Ale nie wiemy do dzisiaj, dlaczego tak się stało. Przypuszczamy po prostu, że to jest też losowe. Albo stwierdziła, że dziewczyna w różowych włosach wydaje się być podejrzana i że musi dopytać o coś. No ale tego się obawiałam. Obawiałam się właśnie tego, że ludzie mogą dziwnie reagować na moje włosy, ale póki co jakby nikt w ogóle nie pokazał mi po swojej twarzy, po swoim zachowaniu, że coś byłoby nie tak. No i trochę obawiałam się różnych sytuacji politycznych, które mogą mieć miejsce na przestrzeni tych kilku dni, ale póki co nic się nie dzieje, jest naprawdę spokojnie. Ale oczywiście mam świadomość tego ryzyka, jakie niesie za sobą przyjazd tutaj. Okej, przechodzimy do czekolady. Myślę, że w sumie nie będzie to na... <gasps> Ile? Słuchajcie, ta czekolada kosztuje 22 szekle. O co tu chodzi z tą czekoladą? Miejmy nadzieję, że jest to jakaś mega dobra czekolada, skoro tyle pieniędzy kosztuje. O, bardzo sympatyczny design. Bardzo, bardzo. Spróbujmy. Dobra, jestem w stanie zrozumieć tę cenę. Wow, ale dobra. Ej, ta czekolada jest jedną z najlepszych czekolad, jakie kiedykolwiek jadłam w życiu, przysięgam. Mega dobra. 10 na 10, ale trochę mogłaby być tańsza. Dajcie znać, czy widzieliście ją w Polsce. Boże, jaka dobra.
Czy będziesz robiła swoją markę? Przyznam szczerze, że bardzo, bardzo bym chciała otworzyć swoją własną markę, ale nie odzieżową. Chciałabym stworzyć markę totalnie romantyczną, z bardzo fajnym, harmonijnym vibe'em. Nie chcę konkretnie mówić, co to są za produkty, bo jednak chcę, żeby to była dla Was niespodzianka, ale już od dłuższego czasu myślę o tym i bardzo, bardzo bym chciała jednak, żeby ten sklep w końcu kiedyś w przyszłości się otworzył. Na ten moment jest to nierealne, ze względu na wiele projektów, które dzieją się w najbliższym czasie. Hania też niedługo otwiera sklep, więc po prostu nie jest to mój czas w tym momencie na to. Ale niedługo wychodzi na Genzie Store moja kolekcja, więc to już mogę Wam zdradzić. I właśnie będzie w takim podobnym klimacie, jak kiedyś chciałabym tworzyć rzeczy. Mamy tutaj Marsa, ale proteinowego za 18,90 i chyba mnie pogięło. Smakuje jak białko o smaku Marsa. Dowalone. Wszystkie batony proteinowe, jakie jadłam w życiu, a jadłam ich naprawdę wiele, nie były tak dobre jak to, ja to zjem całe. Wolisz jeździć na wyjazdy sama czy z towarzystwem? To zależy od tego, z kim jedziesz, bo z jednej strony lubię sama, bo wtedy mogę lepiej eksplorować wszystko, przeżywam też wszystko w inny sposób, pojawia się wtedy ta adrenalina, którą ja lubię, ale z drugiej strony, kiedy jedziesz z kimś, czujesz się dużo bezpieczniej i wiesz, że jeżeli masz jakiś pomysł na robienie czegoś fajnego, to prawdopodobnie ta osoba dołączy do ciebie. Na przykład na wyjeździe sama do klubu bym nie poszła raczej, gdybym przyjechała, chyba że poznałabym tutaj jakiegoś lokalsa, z którym czułabym się bardzo dobrze, ale wiadomo, że z kimś, z kim jedziesz na taki wyjazd i komu chociaż trochę ufasz, będzie ci łatwiej zrobić niektóre rzeczy, więc ogólnie 50-50, to zależy, z kim jadę, bo często przebywanie też z kimś zbyt długo jest uciążliwe, szczególnie jeżeli macie inne cele podróżnicze. I przy kasie znalazłam coś takiego, nie mam tutaj ceny, ale wydaje mi się, że coś około 2 szekli. Co to w ogóle jest? Taki żelek? Guma do żucia? Co to jest? Mega dziwne, nie spotkałam się z czymś takim. Nadal nie wiem, co to jest. Chyba jakiś żelek. Smakowo 3 na 10. I ostatnie pytanie oraz ostatnia przekąska. Są to nachosy w ogóle z firmy Arizona, czyli z tej, co są napoje. I są pakowane w takim fajnym pojemniczku. Bardzo, bardzo fajne. Myślę, że smakowo też będzie git. Ja wzięłam opcję z serem, były jeszcze też opcje z salsą. Okej, to nie są takie nachosy, jak są trójkątne. Są bardziej takie napompowane powietrzem, jak chrupek. Ale dobre, no zawaliste w sumie są w smaku i ten serek też jest pyszny. I ostatnie pytanie brzmi: myślałaś kiedyś nad związkiem z Bartkiem Kubickim? Stwierdziłam, że odpowiem na to pytanie, ponieważ pojawiło się oczywiście na wykrywaczu kłamstw u Friza na kanale. I moja odpowiedź brzmi tak samo jak odpowiedź Bartka, że tak. Nie wiem, czy jest sens to wyjaśniać. Wiele razy o tym mówiliśmy nawet na finale pierwszego sezonu Genzie. Więc myśl o byciu w związku z Bartkiem przeszła mi przez głowę, ale to została poddana dość szybka analiza, która wybiła mi to z głowy. Mam nadzieję, że ta odpowiedź Was usatysfakcjonowała, a ja teraz lecę na jakąś imprezkę, a z Wami widzę się za tydzień o 17:30.